Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, na kanale Auto Import Nieporęt. Lecimy z kolejną prezentacją, z kolejną prezentacją tak naprawdę auta, które często się pojawia w mojej ofercie. Renault Trafic wersja long, czyli długa, dziewięcioosobowa i ewenement silnik benzynowy, dwulitrowy, wolnossący, stu siedemnastokonny. Takie auta były dostępne właśnie na rynek skandynawski. Auto sprowadzone ze Szwecji, dwa tysiące ósmy rok produkcji, bodajże październik, także też końcówka roku. Auto zakupione od osoby prywatnej. Najczęściej te samochody kupuję z instytucji państwowych. Generalnie te samochody zazwyczaj były właśnie kupowane przez instytucje państwowe w Szwecji, szkoły, przedszkola, urzędy miasta, różne tego typu dziwne instytucje, bo był niższy podatek. To był samochód jako auto ekologiczne, przez to, że benzynowe. Dlatego tych samochodów jest bardzo mało na innych rynkach, właśnie w Szwecji jest ich najwięcej, aczkolwiek mówiąc o tym, że jest ich najwięcej, to jest mocna, gruba przesada, bo tych aut praktycznie w ogóle nie ma. Tutaj mamy dosyć niski przebieg, bo sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, w pełni udokumentowany, auto na bieżąco serwisowane od dechy do dechy. Silnik dwulitrowy, wolnossący, szesnastozaworowy, bardzo dobra jednostka, bardzo taka jednostka wdzięczna pod względem niezawodności. Silnik kompletnie bezproblemowy, tam o wadach silnika powiemy sobie pod maską. To powiem Wam coś na temat właśnie silnika. Tutaj mamy takie oznaczenie passenger. No nie jest to taka wersja może dopchana, ale jest to już sygnowana wersja passenger ze względu na to, że mamy no dużo lepiej wyciszony samochód w środku. Typowo wersja osobowa od nowości. No to też jest duży plus. Samochód, jak widzicie, w niebieskim kolorze. Taki kolor zwykły, akrylowy. Najwięcej tych samochodów jest białych albo właśnie niebieskich. Tutaj jakoś bym się przy kolorze mocno jakoś nie skupiał. Auto w stu procentach bezwypadkowym, tak jak już mówiłem na początku, w pełni udokumentowany serwis. Naprawdę tutaj serwisy, faktury, jest plik w ogóle dokumentów do tego samochodu. Auto na bieżąco po prostu naprawiane, to co było do zrobienia, to, to po prostu Szwed robił. Auto odkupione, tak jak mówiłem, od osoby prywatnej, to jest ciekawa historia, bo zakupił ten samochód w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ze swojej pracy, w której pracował i na tym aucie właśnie pracował. A pracował Szwed w szkole i po prostu to auto odkupił ze szkoły, z instytucji państwowej, dlatego mógł ten samochód odkupić. No i co? I tak trafiło w nasze ręce. Generalnie ja tych samochodów wyszukuję, jest bardzo ciężko te auta kupić. Ceny już mocno poszły w górę. To już nie są te, te ceny, co były rok temu czy dwa lata temu, gdzie można było naprawdę fajnie na tych samochodach zarobić. Teraz to już takie jest naprawdę, powiem Wam szczerze, po prostu sprowadzanie dla samego sprowadzania chyba, bo naprawdę ceny poszybowały w górę tych aut. Tutaj mamy niski przebieg dosyć, mówię, dwa tysiące ósmy rok i auto w stu procentach bezwypadkowe. Jeden element lakierowałem w Polsce, prawy tylny błotnik, ze względu na to, że była tam taka obcierka. Przechodzimy do pomiaru powłoki lakierniczej. Pokażę Wam, jak wygląda na tym aucie powłoka lakiernicza konkretnie.
Nie pamiętam, chyba jest cały w oryginale, ale po to nagrywamy film, żeby sobie to wszystko przypomnieć. Tutaj te newralgiczne punkty, często tutaj w tym miejscu odchodzi lakier, schodzi ten lakier, e, jakieś odbitki od kamyków, tak jak widzicie, tutaj jakaś zaprawka zrobiona. To są normalne miejsca. Te samochody, e, ogromnym plusem tych aut, tych modeli, czy Vivaro, czy, czy Trafica jest to, że te auta po prostu nie korodują. To jest naprawdę ogromna zaleta. Bardzo ładnie te samochody wyglądają z zewnątrz w porównaniu na przykład do konkurencji Volkswagen Caravelle T pięć, no to jest tragedia pod względem korozji, tak? A te auta, pomimo że macie odbitki od kamyków, zobaczcie, całe wszystko w oryginale, tak jak tutaj macie, zobaczcie. Na progu takie, zszedł lakier po prostu, bo to jest akryl, nie ma nigdzie korozji, tak? Można to sobie jakoś tam zabezpieczyć, zaprawkę zrobić, ale to tylko dla estetyki. Nie wymaga tego ten samochód, naprawdę jest bardzo dobrze zabezpieczony lakier pod względem korozyjnym, mniej jest zabezpieczony pod względem jakichś odbitek. No jest to lakier akrylowy, więc to nie jest pokryty metalikiem, więc to jest taki lakier chyba dwuwarstwowy, o ile się nie mylę. Na masce mamy kilka odprysków. Na tamtym progu pokazałem wadę, na razie mamy auto całe w oryginale. Tutaj mamy taką wgniotkę, zobaczcie, nie usuwałem tego, no bo to jest kolor niebieski, mogłoby się sporo różnić. Aczkolwiek ten tylny błotnik, tutaj błot, yy, lakiernik Paweł naprawdę się postarał i ten kolor wyszedł dosyć, dosyć fajnie. No powiem Wam szczerze, wychodzi na to, że będziemy mieli auto w oryginale. Oprócz tego błotnika, który my lakierowaliśmy, bo była obcierka. Yy, No ale to auto przyjechało w oryginale, zobaczcie, tutaj był lakierowany element. I dla tych wszystkich hejterów, którzy mówią, że trzysta mikronów to jest szpachla, proszę bardzo, my to naprawialiśmy. W tym miejscu była wgniotka, obcierka, taka typowa parkingowa. Ktoś nie zauważył, to jest długi samochód. I proszę bardzo, w tym miejscu tysiąc mikronów. No po prostu tragedia. Dla niektórych po prostu tragedia, element, nie wiem, spawany, nie wiadomo co robione. Nic nie było robione, po prostu został w tym miejscu element wyprostowany, pomalowany i cała otto filozofia. Wiadomo, że będzie trochę szpachli, ale szpachla to nie jest nic strasznego, bo tak jest to mówione w naszym kraju, że po prostu jak auto szpachlowane, to nie wiadomo dlaczego i w ogóle, i w szczególe. No dobra, także jeden element mamy malowany, ten co my robiliśmy. Oczywiście poszycia nie wstawiliśmy, bo po co wstawiać poszycie, jak samochód naprawdę miał niewielką, niewielką po prostu obcierkę, niewielką. Tradycyjne miejsce, źle zamykamy drzwi, czyli na odwrót. Tutaj wgniotka, jakieś zapraweczki porobione, to jest tradycyjne miejsce w tych samochodach. Tu mamy drzwi skrzydełkowe, że, że to po prostu właściciele aut uszkadzają. Dobra, przechodzimy szybko do wnętrza. Auto z zewnątrz pokazane, jakieś uszkodzenia pokazane.
Drzwi otwierane na boki, możemy te drzwi sobie jeszcze szerzej otworzyć, wtedy możemy śmiało tutaj nawet załadować wózkiem widłowym towar. Samochód bardzo pojemny, w swojej klasie chyba największy, czyli dziewięcioosobowy samochód. Zobaczcie, z jak dużym bagażnikiem. Tutaj jeszcze możemy naprawdę sporo załadować. Auto generalnie bardzo zadbane. Zobaczcie tutaj podłogę. Nie jest nigdzie nic uszkodzone. Delikatne jakieś zarysowania tutaj na, e, tych, na nadkolach. Nie ma tych zabudów takich nadkoli. Można sobie zrobić u tapicera taką e, fajną z materiału. To widać na samochodzie, który mieliśmy ostatnio. E, w białym kolorze jest taka prezentacja. Tam były właśnie takie obudowania tych nadkoli. Mamy drugi komplet kół. Zobaczcie, felgi stalowe w całkiem niezłym stanie. Opony e, wzmacniane, cetki Nokiany. Jest faktura na te opony, także one były, zaraz zobaczymy kiedy kupowane, ale jest faktura, z tego co pamiętam. Szybko zobaczę sobie rocznik, poczekajcie. osiemnasty rok, z kolcami. Kolce należy sobie powyciągać, niestety u nas z kolcami nie wolno jeździć, także można sobie te kolce pousuwać, jeżeli ktoś jest dosyć cierpliwy. Przechodzimy do przepastnego wnętrza. Obydwie szyby mamy, zobaczcie, uchylne z dwóch stron, w tych, przed, w tych drzwiach bocznych i w tamtych. Fajna sprawa, cała pełna podsufitka, zobaczcie, z głośnikami w, pod, w dachu. Nie ma nawiewów górnych, klimatyzacja jest jednostrefowa. Dla mnie plus, dla użytkowników, którzy kupują te auta, zawsze chcą mieć dwustrefową, tylko nie liczą się z kosztami utrzymania tej klimatyzacji. I jak zazwyczaj kupują u innych osób takie auta, no to ta klimatyzacja nie działa, jest zaślepiona. Generalnie koszt serwisowania tej dwustrefowej klimatyzacji, znaczy dwustrefowej, ta co ma nawiewy z tyłu, jest po prostu dużo, dużo wyższy niż takiej klimatyzacji. Bardzo ładne generalnie wnętrze, bardzo zadbany samochód. Nawet tutaj nie praliśmy tapicerki, zobaczcie, naprawdę fotele w stanie idealnym. Zaraz złożymy sobie fotel do przodu. Tutaj mamy ławkę z tyłu, też jest bardzo ładna. Tutaj też te plecy nie są jakieś mocno porwane, nie wiem, porysowane i tak dalej. Tutaj mamy guzik, od, znaczy prze, przełącznik, pokrętełko od ogrzewania podłogowego, czyli ogrzewania generalnie na tylną strefę. Często wypada ten element. No, tutaj się jeszcze w miarę trzyma. Tutaj mamy jakieś uszkodzenie, zobaczcie, coś wyższego było prze, przewożone w podsufitce. A tutaj ten element często wypada. Tutaj musi być jakiś patencik zrobiony, bo powiem Wam szczerze, to jest pierwszy samochód, w którym ten element po prostu nie wypada. Przechodzimy tutaj na, na miejsce kierowcy. Fotel kierowcy, tradycyjnie tutaj coś już było poprawiane, widać ściśnięty ten materiał. My tutaj tego nie poprawialiśmy, to tak w Szwecji zostało zrobione. Fotel kierowcy podgrzewany, sterowanie radia z kierownicy, aczkolwiek tutaj w tym aucie nie działa. Oryginalne radio jest w bagażniku, tutaj jest włożone jakieś radio Sony. Bardzo ważna kwestia, że mamy skrzynię manualną sześciobiegową, co bardzo nam poprawia ekonomikę tego samochodu. Tutaj przestrzeń tutaj pasażerska, zobaczcie, naprawdę jest w fajnym stanie. Nie ma tutaj się za bardzo do czego przyczepić. Nie jest ten samochód zniszczony, widać, że nie jeździł w jakiejś budowlance.
Także tutaj naprawdę ktoś, jak kupi to, ten samochód, będzie zadowolony ze stanu wnętrza. Przechodzimy pod machę. Tak wygląda Trafic z benzynowym silnikiem pod maską. Co tutaj mamy z dodatkowego wyposażenia? Mamy dogrzewanie silnika. Pokażę Wam, jak będziemy od spodu wydech od tego dogrzewania. To jest takie dogrzewanie automatyczne z benzyny. Normalnie poniżej chyba pięciu stopni Celsjusza automatycznie to się włącza po włączeniu samochodu. Po prostu szybciej nam się nagrzeje silnik. Mamy też ogrzewanie elektryczne, gdzie podłączamy sobie kabel i mamy też dogrzewanie miski olejowej, dodatkowe jeszcze oprócz tamtego dogrzewania po odpaleniu silnika. I tak naprawdę tyle. To jest standardowy tutaj taki wypuszczony plusik, to nie żaden hebel. Jakie są wady tego silnika? No jest wada konstrukcyjna, że tutaj w tym miejscu ścieka nam woda i problemy są z cewkami. Często cewki są do wymiany. Jaki jest na to patent? Dokupić sobie osłonę silnika nie dedykowaną do tego samochodu, tylko z, nie wiem, z jakiejś innej renówki, bodajże z Meganki ostatnio klient mi wysyłał, że to pasuje i wtedy zabezpieczamy sobie te cewki. W tym aucie jest wymieniona jedna cewka i komplet świec, bo był z tym problem, więc, więc tutaj jest u nas auto po, po serwisie właśnie świec i sprawdzone są cewki. Jedna cewka była słaba, została wymieniona. Jakie jeszcze problemy silnika? Czy zdarzają się jakieś drobne wycieki z, uszczel, z uszczelki pod pokrywą? I tak naprawdę tyle. W tym silniku nie macie nic, co może Was zaskoczyć, co będzie bardzo drogie w utrzymaniu i to jest najlepsze właśnie w tej wersji benzynowej. Silnik stu siedemnastokonny, może nie grzeszy jakoś mocno dynamiką, jest próba zero sto takiego samochodu na naszym kanale. E, tylko naprawdę, słuchajcie, to, to nie jest samochód do, do wyścigów. E, I tutaj e, kwestie takie właśnie mocowe. Wiadomo, że diesel będzie lepiej się zbierał pod górkę, e, lepiej przyspieszał i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj nie o to chodzi. Tutaj ten samochód naprawdę przy skrzyni manualnej sześciobiegowej bardzo mało pali w stosunku tak naprawdę do, do diesla, no to jest niewiele większe to spalanie. Można sobie jeszcze domontować instalację gazową, bo silnik jest na zwykłym, bez, na zwykłym wtrysku, czyli na pośrednim wtrysku. Można normalną instalację gazową za jakieś trzy tysiące złotych dołożyć do tego auta i wtedy naprawdę będzie się bardzo ekonomicznie tym autem jeździć. Ale najważniejsza kwestia jest taka, że tutaj nie mamy turbo, nie mamy wtrysków takich, które siadają, które są drogie. Jak są, yy, co tutaj jeszcze? Nie mamy koła dwumasowego, nie mamy tutaj naprawdę żadnych praktycznie problemów. Rozrząd jest co prawda na pasku, ale koszt wymiany rozrządu no to w granicach tysiąca złotych ze wszystkim się mieścicie. Nie mamy E G R-u, nie mamy D P F-u. No naprawdę jest mnóstwo rzeczy, które pokazują, że tym samochodem będziemy jeździć bardzo tanio. W porównaniu do diesla, no serwis diesla, nie wiem, turbiny, wtrysków. Ostatnio był taki przykład tutaj u nas w, w miejscowości. Taki Trafic był serwisowany, bardzo dużo rzeczy zostało wymienione w dwulitrowym bodajże dieslu i, i koszt przewyższył dziesięć tysięcy złotych, więc naprawdę no, diesel jest dużo droższy w utrzymaniu. Jeżeli chodzi o koła, koła mamy, jak widzicie, aluminiowe, bardzo ładne, nigdzie nie zniszczone. Opony też są wzmacniane. Z tyłu mamy Nokiany, praktycznie nowe.
dwudziesty pierwszy rok, także to są nowe opony. Z przodu opony ja dokupywałem, bo były słabe. Też zostały dokupione opony wzmacniane z osiemnastego roku Hankooki, także jeszcze długo komuś posłużą. Przechodzimy do dokumentacji auta, pokażę Wam historię. Jest tutaj naprawdę bogato pod względem właśnie dokumentacji. Do auta mamy komplet kluczy, tak jak widzicie dwie sztuki, mamy książkę serwisową, mamy wydruk ze stacji diagnostycznej, pokażę Wam amortyzatory, jak sprawdzaliśmy, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, wszystko na ok, jedyne były zastrzeżenia do gum stabilizatora i te gumy zostały wymienione. Serwis wykonany w samochodzie jest na tysiąc pięćset złotych, cewka zapłonowa, guma stabilizatora, pióro wycieraczki wymienialiśmy, rezystor dmuchawy, świeca zapłonowe, komplet, wulkanizacja, bo opony były wymieniane, gum, gumy drążka stabilizatora wymiana i wymiana świecy. Łączna kwota tysiąc pięćset złotych. Nie robiliśmy serwisu olejowego, bo był robiony niedawno. Czekajcie. To przejdźmy właśnie może do książki serwisowej. Książka serwisowa ma jakieś tam wpisy. Jest ważny wpis, bo był wymieniany, zobaczcie, rozrząd z pompą wody przy stu osiemnastu tysiącach kilometrów w dwa tysiące siedemnastym roku. Potem mamy serwis w, a nie, to tutaj był wymieniany, przepraszam. Przy stu, tutaj dobrze mówię, przy, tak, przy stu osiemnastu tysiącach był wymieniany rozrząd. Potem mamy piętnasty rok, siedemnasty, dziewiętnasty i ostatni serwis olejowy wykonany przed sprzedażą w marcu przy stu dziewięćdziesięciu jeden tysiącach kilometrów. A, i też ponownie wymieniony rozrząd z pompą wody. Także auto jest świeżo po serwisie olejowym i po wymianie pompy, pompy wody i kompletnego rozrządu, także no nic nie musicie na dzień dzisiejszy zrobić. My zrobiliśmy sprawdzenie, jedna cewka, mówię, zgłaszała jakiś tam błąd, przy okazji sprawdziliśmy świecę, wymieniliśmy, także auto na dzień dzisiejszy nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Gumy stabilizatora po prostu pukały i też to zrobiliśmy. Tutaj mamy, zobaczcie, też takie ciekawe rzeczy Wam pokażę, bo zawsze, czekajcie, zawsze w autach szwedzkich tego typu urządzenie się pojawia. To jest tak zwany czas, odmierzacz czasu. Szwedzi na tyle sobie ufają, że jak podjeżdżacie na parking płatny, to po prostu ustawiacie sobie godzinę, o której przyjechaliście. Widzicie? No i ufają, że ustawicie tą godzinę dobrą. I po prostu płacicie za tyle, ile faktycznie staliście. No coś u nas chyba nie do pomyślenia. No i mamy, zobaczcie, taką teczkę i w tej teczce mamy skarby w postaci faktur. I mamy bardzo dużo faktur za naprawy. Tutaj mamy fakturę z osiemnastego roku, tutaj na wymianę wycieraczek, tutaj na wymianę opon, to co mówiłem, zobaczcie, Nokiana. Tutaj mamy na wymianę jakichś hamulcy, klocków, znaczy się hamulcowych i to wszystko było robione w takiej stacji autoryzowanej Renówki. Tych faktur jest naprawdę od groma. Na każdej fakturze oczywiście jest przebieg samochodu wpisany, numer rejestracyjny tego samochodu. Oczywiście przebieg możecie sobie sprawdzić po numerach rejestracyjnych też na stronie CarInfo. Oprócz tego mamy wydruki z przeglądów technicznych. Zobaczcie, ostatni przegląd techniczny był robiony w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego przy przebiegu sto osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Także no jest naprawdę mega bogata historia serwisowa do tego samochodu.
Ja lubię, ja lubię, jak jest duża historia serwisowa, bogata i generalnie przy autach ze Szwecji bardzo często taka historia serwisowa jest i to jest naprawdę na plus. Także kolejny Trafic wjeżdża do oferty. Myślę, że szybko znajdzie nowego właściciela, bo wiem, jaki jest popyt na te samochody. Ciężko taki samochód kupić generalnie. Nie sprowadzam takich aut na zamówienie, po prostu jak kupię, to mogę zaproponować. Wiem, że są klienci, którzy czekają na samochody, nie wiem, z podwójną klimatyzacją, czekają na auta z dwa tysiące dziesiątego roku, no i będą czekać, bo, bo przy tych samochodach troszeczkę trzeba mieć inne podejście. Nie można, że tak powiem, sobie wymyślać e, koloru, rocznika i tak dalej, i tak dalej, bo tych aut po prostu nie ma. Fizycznie tych samochodów nie ma, więc jak im więcej wymyślimy, tym trudniej ten samochód jest tak naprawdę do kupienia. Cena tego samochodu będzie w granicach czterdziestu czterech tysięcy, dokładnie czterdzieści trzy dziewięćset i chyba już, e, mówię, w tych cenach będzie ciężko tak, takie auta ściągnąć, bo tak naprawdę musimy płacić za te samochody w granicach dziesięć tysięcy euro, co jest naprawdę ceną kosmiczną. No oczywiście można kupić jakoś tam taniej swoimi kanałami, tak jak tutaj udało mi się to auto kupić troszeczkę taniej, dlatego to auto jest wystawiane właśnie w takiej kwocie. Ktoś powie, że wysoko, super, jak ci jest dla Ciebie za drogo, to po prostu szukaj tańszej opcji, nie wiem, w dieslu na pewno kupisz za dwadzieścia pięć tysięcy po jakiejś budowlance, po czymś. No i tyle, i będziesz zadowolony, bo kupiłeś tani samochód. Dobra, co nam pozostało? Pozostało nam zobaczyć Trafika od spodu, także lecimy na stację. Pokażę Wam podwozie konkretnie tego egzemplarza.
Zobaczymy Trafika od spodu. Ja widzę nadkole nowe, to tak ja zamawiałem, takie przednie. Tutaj też świeżo wygląda z tej strony. Na wahaczach jakaś tam korozja, tutaj widzę, że osłona spięta na magiczną trytytę. Tutaj zobaczcie na tych łapach korozja. A tak podłoga luks, torpeda. A tutaj mamy dogrzewanie silnika, zobaczcie wydech. To nie jest webasto takie do środka, tylko żeby nam się szybciej dogrzał silnik. I to działa poniżej jakichś tam iluś stopni Celsjusza, po prostu automatycznie nam się to automatycznie nam się to włącza. Zawieszenie zobaczcie w ładnym stanie, najgorzej wygląda oczywiście koło dojazdowe, wydech zobaczcie w ładnym stanie, koło dojazdowe całe rude, ale to i w Polsce tak te samochody, te koła dojazdowe w tych autach wyglądają. Wydech środkowy w porządku, tutaj jakieś ogniska korozji, pasowałoby oczyścić, zabezpieczyć, ale tu jest bardzo dużo miejsca, także można śmiało to nawet i samemu sobie zrobić na, na kanale. No i tak to wygląda od spodu. Bardzo ładny wóz wjeżdża do oferty. Zapraszam wszystkich do subskrypcji i do obserwacji na Facebooku. Pozdro.